Siema Gębi. Siema. Przyszedłeś dzisiaj tak szybko, że nawet nie zdążyłem cię nakręcić. Powiedz, jak wakacje spędziłeś? Powiedzmy wakacje, no bo dla, dla was to trochę takie są. E, no i jak święta Sylwestra minął?
Dobrze, bardzo, bardzo fajny okres na pewno dla nas, bo, bo w zimie mamy więcej czasu, żeby, żeby wypocząć. Ja, ja spędziłem fajnie ten okres, pierwsze, pierwsze z rodziną na, na wakacjach, a potem jeszcze byłem na jednym wjeździe na Sylwestra i święta, święta z rodziną spędzone, także, także na pewno fajnie.
Postanowienia noworoczne jakieś są?
Pff, ja myślę, że nie. Myślę, żeby kontynuować to, co, to, co w poprzednim roku i, i tyle, i tego się trzymać.
Cześć.
Powiedz, jak tam spędziłeś urlop?
E, rodzina, dom, jakieś tam wyjazdy w górę, ale w Polsce zostawałem.
A jeżeli chodzi o rozpiski, jak wyglądały?
No tak, ciężka praca, tak jakby już od drugiego dnia świąt, jakiś tam odpoczynek był, ale no trzeba było się dobrze przygotować, żeby w tym okresie od razu z wysokiego C zacząć.
Bardzo fajnie. Spędziłem czas tylko z rodziną. Odwiedziłem ją w Niemczech, w Polsce. Super energia i no, wreszcie znowu się zaczyna.
Jak przerwa ligowa spędzona?
Owocnie.
Byłeś gdzieś na wakacjach?
Treningowo. Nie byłem, nie byłem. Nie byłem, trenowałem. Trochę odpoczynku w święta, ale tak to nigdzie nie wyjeżdżałem.
A rozumiem, że rozpiski już były stąd.
Tak, jak najbardziej.
Jak wyglądały? Powiedz, ciężkie były?
No myślę, że solidnie, solidnie dało się to przepracować. Przy tym nie było jakiejś takiej yy, zamuły w sensie powtarzalności we wszystkim, więc było zmiennie, było ciekawie.
Byłem w Omanie i akurat tak się złożyło, że, że nasz kierownik udał się do tego samego hotelu, także no niezły zbieg okoliczności.
Byliście na jakimś meczu? Jak tam poziom byś ocenił?
Byliśmy, akurat się trafiło, że grała ta drużyna Al Ittihad, tam gdzie ten Benzema gra. No to wiadomo, ta drużyna bardzo, bardzo dobrze wyglądała, ale grała jakiś mecz towarzyski z drużyną z Omanu, no to tamta drużyna z Omanu trochę słabszy poziom prezentowała.
Jak spędziłeś wakacje?
No, wakacje ciepło można powiedzieć. Na Dominikanie byłem tydzień, odpocząłem. No i wróciłem do Polski.
A jeżeli chodzi o rozpiski, bo dopiero chyba po świętach je mieliście.
Tak, no pierwszy dzień po świętach, Wigilię spędziliśmy normalnie. E, zaczęliśmy treningi, te rozpiski mieliśmy już od pierwszego dnia e, po świętach. Było, można powiedzieć, mocno, ale to zależy od każdego, jak się do tego przyłożył.
Przypadkowo spotkaliście się z Tecim, czy to była zaplanowana akcja?
Może e, nie zaplanowana, w sensie wiedzieliśmy, że będziemy razem. E, Teci nas zapytał, czy, czy będziemy jechali gdzieś na jakąś wycieczkę. E, zapytał, czy nie chcemy wspólnie skoczyć na, na safari na quady, więc z tej inicjatywy to wyszło i naprawdę bardzo przyjemnie spędziliśmy tam czas.
Jak oceniasz wyjazd ogólnie, jeżeli chodzi o ten kierunek?
Dobrze, akurat trafiliśmy jeszcze na taką pogodę, gdzie, gdzie było trochę cieplej, więc można było odpocząć, zregenerować się i wydaje się, że wszystkim wyszło to na dobre.
A jak rozpiski oceniasz? Były ciężkie, czy, czy w miarę okej?
No, zależy, który dzień. Czasami było naprawdę ciężko, dwa treningi dziennie, czasami było troszeczkę lżej, więc gdzieś tam było to umiarkowane, ale na pewno każdy dobrze się przygotował do tego sezonu.
Był czas na odpoczynek, był czas na spędzanie czasu z, z rodziną, z bliskimi, ale też był czas na, na trochę pracy, na trochę rozmów, jak to zawsze w takim okresie, ale, ale na pewno pozytywny czas, też wartościowy dla każdego z nas, żeby na trochę chociaż się oderwać tutaj od, od tych obowiązków codziennych pracy tutaj w klubie, więc wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni, że, że ten okres już jest za nami, że możemy też wrócić już do pracy zregenerowani, wypoczęci, z pełną energią.
Czy jakieś zmiany będą, czy jednak, jak to mówią, skoro szło dobrze, to nic nie zmieniamy?
E, Zmiany, na pewno jedna zmiana w sztabie szkoleniowym. E, Martin Bielec mm, odszedł do, do Korony Kielce, mamy Damiana Fosa w jego miejsce, e, który ostatnio pracował w Lechii Gdańsk, e, więc to jest jedna taka mm, większa zmiana, a poza tym większych mm, zmian nie przewidujemy. Oczywiście jak gdzieś pojawi się jakaś sytuacja, że trzeba będzie mm, jakieś zmiany poczynić, to, to na pewno będziemy e, działać, ale, ale ta końcówka poprzedniej rundy pokazała, że, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Drużyna na pewno zaczęła bardzo dobrze funkcjonować, złapała gdzieś ten swój rytm, wyglądała bardzo dobrze w, w, w meczach z, z bardzo dobrymi rywalami, e, więc chcemy to, to kontynuować, e, zabieramy się do pracy i zrobimy wszystko, żeby, żeby ta runda, e, cała ta runda była taka jak końcówka tej, tej poprzedniej rundy, więc, więc chcemy jak najwięcej punktów zebrać w tych pierwszych mm, kilku meczach, żeby gdzieś tam się jeszcze podłączyć, powalczyć Ale, ale, ale to czas pokaże. Najważniejsze jest to, żeby się dobrze przygotować do tego, do tej rundy, do tego końcówki tego, tego sezonu, bo tych meczów jest mniej w tej rundzie, ale zrobimy wszystko. Warunki tutaj do pracy mamy bardzo dobre, więc, więc będziemy po prostu bardzo ciężko pracować i, i mam nadzieję, że zasłużymy sobie na to, żeby, żeby tych punktów uzbierać jak najwięcej.
Dobrze, Mati, powiedz, bo Szpaku nam tutaj wyjawił, że byliście w jednym hotelu i byliście razem na meczu. Powiedz, jak to było zobaczyć takiego zawodnika jak Benzema na żywo.
Tak, zgadza się. No świat jest, świat jest mały, nawet gdzieś tam na końcu świata, bo tak się akurat złożyło, że razem tutaj ze Szpakiem e, spotkaliśmy się w hotelu. No i sytuacja była taka, że po prostu e, gdzieś tam e, natrafiliśmy w internecie na informację, że Karim Benzema jest w Omanie, bo byliśmy w Omanie. E, okazało się, poszperaliśmy, okazało się, że po prostu na drugi dzień e, grają sparring z miejscową drużyną. No i zmobilizowaliśmy się, ogarnęliśmy, ogarnęliśmy bilety i pojechaliśmy zobaczyć e, drużynę Karima Benzemy między innymi, bo tam też N'Golo Kante e, występuje w tej drużynie, także no pojechaliśmy, zobaczyliśmy i rzeczywiście no z bliska, z bliska, z bliska wygląda to no, e, no inny świat, tak?
Brzeniu, tutaj słyszałem, że chcecie przejmować TikToka z G K S-u.
A to na razie tak wstępnie. To jeszcze nic nie jest potwierdzone, także zobaczymy.
Przejmujemy, przejmujemy na spokojnie. Będzie wszystko na tym TikToku. A S M R będzie, Miłosz Krzak będzie ten pierwszoplanową postacią.
Dobry plan, dobry plan. Nie, zobaczymy, zobaczymy. Może się uda.
Jest ten krok, a kiedy ten krok?
Ja mogę tu dawać.
Zależy od odległości, nie?
Brawo, od odległości, czyli znowu wracamy do tego, na czym będziemy się wzorować cały czas. Cały czas będziemy gadali jedną rzecz. Czas, przestrzeń, czas, przestrzeń.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.